Cześć, witajcie. Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować takie oto Kawasaki Vulcan z V N dziewięćset, modelowo rocznikowo dwa tysiące dziewiąty rok. Motocykl naprawdę w przepięknym, oryginalnym stanie. Czysty, zadbany i calutki czas na bieżąco serwisowany. Jest pełna dokumentacja, wszystko, gdzie jest wszystko udokumentowane, potwierdzone. Jak widać, dodatkowo jest wyposażone szybę National Sykes, ona jest delikatnie taka przydymiana. Jest fajny gmol. Jest oparcie, są sakwy, jak widać. Oponki, przód i tył, nówki sztuki. Jak widać, jeszcze powiem inaczej, motocykl wzięty jest po pełnym, dużym serwisie. D O T dwudziesty trzeci rocznik, przód i tył. Na serwisie były wymieniane opony, olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza i pas napędowy, ze względu na wiek motocykla. I po tym serwisie ja odkupiłem motocykl. Także tak się prezentuje przebieg, który obecnie motocykl posiada. czterdzieści niecałe tysiące, jak widać, trzydzieści, no, trzydzieści dziewięć, trzysta pięćdziesiąt sześć kilometrów. Naprawdę wszystko w bardzo ładnym stanie. Nic nie jest poniszczone, nic nie jest podnóżki, nie podnóżki, jak widzicie. Gumki, sety, podesty. Wszystko bardzo fajne. No, ze względu na to, na to, że motocykl nie ma jakiegoś dużego przebiegu. Widać, pas widzicie nowy. Tylnia opona tak samo nowa. Tak więc jeżeli ktoś poszukuje bardzo ładnego wulkanika, obecnie posiadam takiego na sprzedanie. Zapraszam. Skręć rozgrzał troszeczkę. Tak oto pracuje. Zapraszam, jeżeli ktoś zainteresowany.